W Zespole Szkół Katolickich w Zamościu 7 marca zgromadziło się około 90 młodych osób z rejonu zamojskiego, którzy zadeklarowali chęć pomocy w przygotowaniu do Dni w Diecezji w ramach Światowych Dni Młodzieży. Mieliśmy okazję wzajemnie się poznać i dowiedzieć, jakie zadania czekają na wolontariuszy przez najbliższe kilkanaście miesięcy. Rozpoczęliśmy spotkanie bardzo uroczyście w obecności księdza biskupa Mariana Rojka, który wspólnie z nami się modlił i skierował do nas słowo. Podczas spotkania ksiądz Robert Strus, ksiądz Sylwester Zwolak, ksiądz Jarosław Kędra i ksiądz Tomasz Bazan, czyli kapłani odpowiedzialni za formację, promocję, logistykę i wolontariat, zaprezentowali, jak w ich sekcjach przebiegają przygotowania do Dni w Diecezji. Ponadto ksiądz Tomasz wyjaśnił wolontariuszom, na czym będzie polegała ich praca i jak cenni są dla Diecezjalnego Centrum Światowych Dni Młodzieży. Tak spotkanie wolontariatu Światowych Dni Młodzieży rozpoczęli młodzi ludzie z rejonu zamojskiego. 14 marca takie spotkania odbyły się jeszcze w Biłgoraju i w Tomaszowie Lubelskim, a niebawem będą one jeszcze miały miejsce w Hrubieszowie i w Lubaczowie. Wszyscy, którzy wyrazili chęć pomocy w organizacji Dni w Diecezji, otrzymali odpowiedni dokument, identyfikator i od tego momentu już oficjalnie działają jako wolontariusze Diecezji Zamojsko-Lubaczowskiej Światowych Dni Młodzieży w Krakowie.